Witam serdecznie Państwa w Smakach Polskich. Dzisiaj tematem naszego spotkania jest coś wyjątkowego, smacznego i coś najbardziej właściwego na upalne, gorące dni. My dzisiaj chcemy Państwu pokazać, jak nasi przodkowie gotowali prawdziwy polski chłodnik. Korzystając z tego, że jest to najlepsza pora na takie chłodniki, trzeba zrobić wywar taki, który będzie również może służyć, kiedyś służył w dni bezmięsne. Taki wywar, on długo może być przetrzymywany w lodówce, nie ma problemów. Tam i on jest absolutnie dietetyczny, nie ma w ogóle żadnego tłuszczu, nie gotuje się tego na mięsie, tak jak niektóre rodzaje barszczy. Natomiast taki barszcz warzywny gotuje się z dużej ilości buraków i te buraki tutaj właśnie Marcin kroi na plasterki i to jest taka bardzo ciekawa procedura, według której wszystko, co zawierają warzywa, które będziemy po kolei tam wkładać, łącznie z kwaśnymi jabłkami, bo kwaśne jabłka są tutaj takim bardzo ważnym składnikiem, to to wszystko sprawi, że ten wywar będzie tak czerwony, jak najlepsze wino czerwone i będzie znakomicie smaczny. Tylko trzeba po prostu tutaj, no niestety nie iść na skróty i duża bardzo ilość warzyw do tego idzie. I to jest dopiero początek, to jest wywar, który gotuje się poprzedniego dnia. To jest bardzo ważne, żeby po ugotowaniu i to na wolnym ogniu odstawić ten duży, duży garnek i poczekać, żeby był czas na to, żeby wszystkie wartości z tych warzyw przeszły do wywaru. Jak Państwo widzą, buraczków jest bardzo, bardzo dużo i te buraczki wrzucamy, bo my tak na dobrą sprawę to cały prawie ten garnek musimy warzywami, buraczkami i tymi innymi dodatkami wypełnić, przede wszystkim jabłkami, które mamy też już gotowe. To muszą być jabłka takie bardzo kwaśne. No i teraz idą warzywka po kolei. Teraz mamy jeszcze, musimy czosnek i to tak czosnek się nie trzeba obierać, tylko na kilka razy się przecina całą główkę i po prostu wrzuca takie główkę dwie na taką ilość, to bezproblemowo. I razem z tymi łupinami, bo to i tak wszystko będziemy cedzić. To te warzywa, to one mają oddać tylko sam smak. I teraz jabłka kroimy na takie ćwiartki, w dowolny sposób, możemy nawet w poprzek, wzdłuż. One się wygotują, ich w ogóle nie będzie. Natomiast to, co z nich zostanie, zostanie odcedzone. Jabłek powinno być kwaśnych mniej więcej 25% całości tych warzyw łącznie z burakami, a więc dość dużo, bo albo kwas w tym W zestawie robiono w ten sposób, że dolewano potem kiszony barszcz, który zawsze był, jak to mówią, na podorędziu. Natomiast drugim sposobem to były właśnie takie kwaśne jabłka. No i teraz dajemy, proszę zobaczyć, majeranku dużo, dużo majeranku. Oczywiście musimy dać i soli, i cukru, bo zawsze jak sól, to i cukier. Dajemy do tego ziele angielskie, liść laurowy, sporo pieprzu. To musi być dobrze, dobrze przyprawione i w ten sposób trzeba pamiętać o duża ilość czosnku, ziele angielskie, liść laurowy, to normalnie. I teraz zalewamy to wszystko, drodzy Państwo, wodą, zimną wodą. Tak wygląda zestaw, który stawiamy na gaz i zaczynamy to gotować. Drugim bardzo ważnym składnikiem jest prawdziwe siadłe mleko. Składnikiem, który będzie nam niezbędny, to jest właśnie to, co to botwina, którą Marcin nam będzie kroił. I teraz botwina jest bardzo delikatna. W związku z tym, żeby ona odegrała swoją rolę w tym naszym daniu dzisiejszym, musimy ją tylko delikatnie sparzyć. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo śmietanę. Dlaczego? Ja zawsze proponuję, żeby mieć taką śmietanę, bo jeśli chcemy uzyskać prawdziwy smak chłodnika, to powinno być to zrobione z pełnotłustego mleka. Pełnotłuste mleko to nie jest to, co kupujemy w sklepie, gdzie ma 3%, tylko mleko pełnotłuste to znaczy, że ma około 4% tłuszczu albo nawet więcej. Do wrzącej wody wsypujemy trochę cukru i trochę soli i będziemy parzyć tą pokrojoną botwinkę, ale tylko parzyć i to bardzo krótko. To musi być do wrzątku i bardzo króciutko, bo inaczej to nie będzie ani kolorowe, ani ładne, ani smaczne. O, i to jest bardzo krótko, bardzo szybko i będziemy tu przez to cedzić. A ja, proszę Państwa, pokażę, jak powinien wyglądać ten wywar, który przecież ugotowaliśmy poprzedniego dnia. Proszę zobaczyć, on jest jak dobre czerwone wino. I co najważniejsze, trzeba go spróbować. Jak on jest smaczny, to będzie na pewno chłodnik najlepszy na świecie. O, on jest po prostu pyszny. No więc cedzimy. O, i to musi nam wystygnąć. No a teraz będziemy komponować chłodnik, czyli już tutaj nic nie będziemy gotować, to wlewamy najpierw tą podstawę, która mi tak smakowała. Mamy tego dużo, więc w razie czego będziemy mogli jeszcze dolewać. No i teraz będziemy kroić składniki poszczególne. No, siadłe mleko i to na samym końcu. Teraz ogórki najpierw. I ogórków trzeba w końcu dość dużo.
I pięknie je będziemy kroić. Mamy też, co bardzo ważne, tu tarka nam będzie potrzebna i rzodkiewka, bo rzodkiewka musi podostrzyć trochę smak tego, co będziemy tutaj tworzyć razem z Państwem. No i teraz, jak już ogóreczki trafią, to będziemy resztę składników dorzucać i odpowiednio przyprawiać, bo możemy to bardziej lub mniej ostro robić. Trzeba pamiętać, że siadłe mleko jest nieprzyprawione, a więc to wszystko jest dopiero przed nami. No i teraz będziemy to dorzucać. No, botwinka, poczekamy aż wystygnie, to też ją tutaj dołożymy. Teraz, drodzy Państwo, rzodkiewka, idzie botwinka wystudzona. No i teraz, proszę Państwa, siadłe mleko. Proszę bardzo, bo Ty jesteś twórca, a ja jednocześnie troszkę śmietanki. No już jest dobrze. Trzeba by też jeszcze spróbować, jak to, czy nie soli, czy nie brakuje pieprzu, bo to jest, czy może rzodkiewki jeszcze.
Na pewno soli i pieprzu jeszcze.
No właśnie, bo to zawsze jak dodaliśmy teraz tak dużo i śmietany, i to na pewno soli, na pewno, jak zawsze jak soli, to nawet odrobinę, ale cukru, odrobinę. No i na pewno pieprzu. I dojdzie teraz koperek. Jeszcze trzeba popróbować, jak to tam smakuje, ale koperek i tak, i tak jest potrzebny.
Podstawą chłodnika jest wywar z buraków i włoszczyzny. Do tego główka czosnku, kwaśne jabłka, dużo majeranku, sól, cukier, pieprz, ziele angielskie i liść laurowy. Po ostudzeniu dodajemy sparzoną botwinę, zsiadłe mleko, śmietanę, ogórki, rzodkiewkę i koperek.
I proszę Państwa, tak jak obiecałem, będą dwie wersje. Wersja bardzo wykwintna staropolskiego takiego chłodnika, do którego specjalnie trzeba upiec szynkę cielęcą. O, i tu takie piękne kawałeczki takiej szynki cielęcej kroimy w drobną kostkę i będziemy również potrzebować szyjki rakowe. Mamy tu już je przygotowane i dopiero na to idzie ten chłodnik taki klasyczny, który żeśmy przyrządzali. Tu bym prosił o nalanie może tego właśnie, co żeśmy tu tak komponowali wspólnie z Państwem, a ja już będę się zajmował podawaniem Państwu i proponowaniem tego bardzo popularnego w dni gorące dania, jakim jest chłodnik. I teraz najpierw ziemniaczki młode, posypane koperkiem. No i teraz jajeczko pięknie rozbite, bo będziemy tutaj mieli ten chłodnik z jajkiem. O, to właśnie ten. A tutaj mamy chłodnik staropolski, który kryje w sobie pieczeń cielęcą i szyjki rakowe. Smacznego!